Piękne i trwałe sztachety metalowe oraz ogrodzenia panelowe. Zapraszamy. Iłża. Sztachetki.pl.
Jakub Krzysiak, portal Za Ciosem. Jesteśmy po konferencji RFA, a z nami ring girls organizacji Sonia, cześć.
Cześć.
I Nicola, cześć. Pierwsze pytanie, może takie słabe, ale jak wam się podobała konferencja dzisiejszej, może nie gali, po prostu konferencja?
Wiesz co, podobała mi się, dlatego że była bardzo kulturalna, nikt się nie wyzywał, więc bardzo na sportowo panowie do tego podeszli, także szanuję. Dla mnie jak najbardziej na tak.
A z twojej strony?
Również tak samo. Szybka konferencja i w bardzo przyjaznej atmosferze.
Nie lubicie takich dymów i patologii?
Może dymy jeszcze by przeszły, natomiast patologii no nie do końca. Chyba to jest mój świat i moja bajka. Mimo wszystko wolę takie sportowe pojedynki i sportowe konferencje.
No bo wy się w sumie głównie pojawiacie na sportowych galach. Nigdy was nie widziałem na jakimś Prime czy na Fame'ie. Nie myślałyście, żeby kiedykolwiek może być ring girls właśnie w tych freakowych organizacjach?
Nie dostałyśmy do tej pory propozycji, natomiast musiałabym to naprawdę mocno przemyśleć, czy poszłabym w to, bo tak jak wcześniej wspomniałam, chyba nie jest to jednak mój świat i moja bajka.
Z twojej strony właśnie nie są. Śledzisz freaki, czy nie?
Myślę, tak, śledzę. Ogólnie jestem fanką sportów walki. Jeżeli miałabym wybierać galę freakową, która jest na większym poziomie, to myślę, że chyba Fame zachowuje jednak większą kulturę.
Fame?
Fame MMA.
Niby tak, ale tam też jest niezła patologia.
Niż Prime Clout, to chyba jednak troszeczkę wyższy poziom, aczkolwiek no, patologia wiadomo pojawia się tam, chyba jest mniejsza niż kiedyś.
Różnica. A trenujesz sporty walki?
Nie, ja akurat trenuję pod sporty sylwetkowe, ale gdzieś tam boks się przewinął.
Boks na małe czy na duże wolisz, jak już sparingi?
Na małe. <laughs>
A tutaj Sonia jakieś treningi odbywałaś, czy?
Wiesz co, kiedyś trenowałam kickboxing, natomiast teraz też nie jest mi po drodze. Tańczę, więc trenuję taniec i chyba bliżej mi do tego, no i jazdę konną.
Jaki taniec?
Teraz aktualnie tańczę podestowo i typowo pokazowo, czyli pod pokazy, natomiast zaczęłam balet, więc zobaczymy.
Wszystko. Jazda na koniu, balet, kiedyś K1.
No, jestem taka... No, jeszcze do tego dochodzi snowboard, bo teraz zimowe sporty, chcę zacząć jeździć na łyżwach, natomiast nie mam po prostu na to czasu najzwyczajniej w świecie. A wracając do tańca, no to jest jednak to moja największa miłość i moja pasja, także myślę, że w kierunku baletu może mi i dobrze pójdzie, natomiast jestem już wiekowa jak na balet taki zawodowy.
Ty jeździłaś konno od dzieciństwa, czy jakoś od niedawna?
Wiesz co, zaczęłam swoją Karierę. Zaczęłam swoją miłość tak naprawdę do jazdy konnej lata temu. Później miałam dosyć długą przerwę. Teraz wróciłam. No i zobaczymy. Mam nadzieję, że też w tym wytrwam.
Bo myślałem, że od ostatniego czasu zaczęłaś się uczyć jeździć i właśnie chciałem ci zadać pytanie, jak to jest właśnie, nie wiem, w krótkim czasie tego nauczyć, bo to wydaje się skomplikowane.
Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Wiesz co, teraz po tym powrocie kilkuletnim bardzo szybko przyszło mi wrócić na taki dosyć dobry poziom, wydaje mi się. Także nie, niestety nie odpowiem ci, jak to jest zacząć tak szybko, no bo zaczęłam lata temu.
A z twojej strony kulturystyka?
Tak, no zawody sylwetkowe, bikini fitness, także no nie jest to typowa kulturystyka kobiet, nasze sylwetki są jednak takie bardziej miękkie i bardziej kobiece.
A kiedy ostatni raz właśnie byłaś nie, jak to nazwać w sumie?
Na scenie, <laughs> na wybiegu nie na scenie, 1,5 roku temu i teraz planuję powrót na jesień w tym roku.
Na scenie. Mhm. Skąd się właśnie wzięła taka twoja zajawka do tych sportów sylwetkowych? Miałaś jakiegoś idola, czy właśnie skąd to się wzięło? Bo nie każda dziewczyna, że tak powiem, idzie w ten sport.
Kurczę, chyba najbardziej urzekło mnie w tym sporcie ta dyscyplina. No i po prostu na siłowni znalazłam swój drugi dom. Gdzieś za dziecka pływałam, trenowałam szermierkę, ale chyba faktycznie ta...
A czemu nie chciałaś iść w stronę szermierki? To też jest w sumie.
Tak, jest to ciekawy sport, ale jednak chyba bardziej ta siłownia mnie urzekła.
Jakie ulubione ćwiczenie na siłowni?
Hip thrusty i martwe ciągi.
To ile martwego ciągu, że tak powiem, wyciągniesz, jak to się tam mówi?
<laughs> Martwy ciąg zależy. Sumo to nie są jakieś...
Ale sumo jest lepsze, bo też trochę na siłownię sumo jest łatwiej zrobić, bo klasycznym robisz tego garba, jak nie znasz techniki, nie?
Tak, jest też mniejszy zakres ruchu, więc w sumo no nie są to jakieś rekordy, ale 130 kilo.
I łatwiej. Mhm. Na raz?
Tak.
No to jak na kobietę to jest mocarny wynik.
Znaczy to ostatnia seria 130 kilo, to było na 6 powtórzeń.
130 kg na 6 powtórzeń. No to więcej niż niektórzy faceci.
Tak, no nie ma tragedii. <laughs> Nie ma tragedii. Hip thrusty. <laughs> Hip thrusty 150 to był chyba maks, jak dobrze pamiętam. 3 powtórzenia takie naprawdę poprawne.
No to powiem, że siła jest naprawdę mocarna.
A, troszkę. <laughs> Troszkę siły jest.
A nie chciałaś może by się kiedyś sprawdzić w jakichś, nie wiem, sportach walki, jakiś freaka, no bo dużo,
Myślałam o tym, myślałam i może, może, może. Już też swoje lata mam, także...
jakiś, nie wiem, MMA, bo jak jakiś martwy ciąg masz takie, bym powiedział, predyspozycje chyba bardziej do MMA niż do K1.
No na pewno gdybym wybierała sporty walki, to chyba K1. Tak, stójka. Nie wiem, czy lubiłabym się kulać. Czy brazylijskie jiu-jitsu byłoby dla mnie.
Z twojej strony wiem, że chyba takie pytanie cię irytuje, ale czy nie?
A o jakie pytanie? Co bym wybrała? Czy bardziej?
Nie, czy byś chciała się kiedyś sprawdzić, bo jakby poznałaś ten świat od strony ring girls, ale też ciekawe zawsze poznać stronę takiej klatki, nie?
Mhm. Mhm. Wiesz co, ja mam to do siebie, że lubię coś robić perfekcyjnie.
Mhm.
Więc zaczynając teraz w moim wieku, wydaje mi się, że w żadnej, a czy to w stójce, czy w parterze, nie byłabym perfekcyjna w tym, co robię, bo po prostu jestem już zbyt wiekowa na to i jestem na to za stara, żeby rozpocząć to tak profesjonalnie. Także nie.
Nie trzeba profesjonalnie, nie wiesz, niektóre dziewczyny wychodzą, znaczy dobra, pewnie chciałabyś się przygotować fajnie, nie? Ale wiesz, we frikach jak to wygląda.
Dokładnie. Chciałabym przygotować się sportowo.
W freak fighty na pewno bym nie poszła.
Dobra, bo ogólnie macie pewnie duże Instagramy, macie tam pewnie dużo obserwujących. Zadam wam takie pytanie, jaki był najdziwniejszy DM, jaki dostaliście kiedykolwiek od kogoś, może od jakiegoś faceta, bo czuję, że to może być śmieszne. I dobre pytanie.
Właśnie tak wracając do tego wieku, bo cały czas przy tym jestem, ostatnio dostałam taką wiadomość, że ogólnie nie lubię starszych, ale ty jesteś w miarę hot. I to było przykre.
Sklasyfikował cię jak jakąś mamuśkę?
Mhm.
A z twojej strony jakiś DM?
Kurczę, takie najbardziej powszechne to są chyba bliki i zdjęcia stóp.
Za co?
No tak, tak. <laughs> Tak, tego jest...
Ja myślałem, że to wiesz, taka beka z reguły jest.
Nie, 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 tego jest naprawdę dużo. Mhm.
I ile na przykład oferowali? Znaczy oferowali, żeby zapłacić.
Nie <laughs> doszliśmy do tego, bo ja zawsze usuwam takie wiadomości.
Od razu blok?
Od razu blok.
A ty nie miałeś takich dziwnych propozycji?
Ja miałam multum takich dziwnych propozycji, ale tak samo jak Nicola, w ogóle nie skupiam się na tym i tak samo, może nie tyle co blokuję, ale po prostu pomijam taką wiadomość.
A czasami spoko sobie bekę pokręcić z takich ludzi, prawda?
Chyba nie mam czasu na to.
Nie masz, nie widzisz nawet takich?
No.
Bo to chyba trafia do folderu inny, czy nie przeglądasz tego?
Tak, to trafia do folderu inne, natomiast odczytam to, po prostu to pominę i nie skupiam się na tym.
Dobra, miał być krótki wywiad, to ostatnie pytanie. Jaka walka wam się na dzisiejszej karcie najbardziej podoba i którą zobaczycie tego 28?
Wydaje mi się, że celowałabym w walkę Adriana Bleszyńskiego, ale to wybrałabym ją dlatego, że po prostu znam Adriana dokładnie tak i bardzo mu kibicuję.
Mhm. Znasz.
Co do reszty walki nie wypowiem się, bo nie do końca kojarzę zawodników.
A Kruszynkę? Maksymiliana Króla? Kojarzysz?
Kojarzę
Tego wielkiego. No ciężko go nie zauważyć.
Tak, no tak, ciężko go nie zauważyć, natomiast nie kojarzę jego walk. Czy on już walczył?
No czy on zawodowo nie walczył, ale miał jakąś walkę amatorską.
Okej. Rozumiem, to nie widziałam tej walki, także nie wypowiem się na ten temat.
A właśnie Aresowi się zmienił rywal, myślisz, że na plus czy na minus taka zmiana?
Wiesz co, myślę, że dla niego na plus. Nie wiem, jak bardzo będzie przygotowany rywal i jak wcześnie dowiedział się o tej walce, bo mamy stosunkowo mało czasu do gali, do pojedynku, więc pytanie, jak bardzo jest przygotowany przeciwnik od Adriana.
Mhm. I tutaj na którą walkę najbardziej czekasz?
Walka Adriana i myślę, że tak.
Również?
I myślę, że...
A może inną jakoś wybierasz, żeby nie...
Kurczę, no chyba ta będzie najbardziej widowiskowa. Tak mi się wydaje. Adrian no, ma bardzo mocny charakter, co mogliśmy zauważyć w jego walkach, chociażby w poprzedniej walce. No więc myślę, że będzie ciekawie.
Dobra, jak zachęcicie jeszcze fanów, żeby wykupili, nie wiem, bilety pay-per-view, żeby zobaczyć galę i też w sumie was jako ringers.
Myślę, że jest bardzo ciekawa karta walk, więc sama ta karta jest zachęcająca do tego, żeby zobaczyć tą galę. A nas jako ring girls, my jesteśmy tylko dodatkiem tak naprawdę, nie jesteśmy priorytetem, więc trudno, żebyśmy zachęcały sobą. Także jak sama karta walk jest dosyć ciekawa, polecam wykupić.
Myślę, że ktoś na pewno by się znalazł, który ogląda galę.
My możemy przynieść tylko szczęście zawodnikom, o tak. <laughs>
O blikach to na pewno.
A to jest w ogóle ciężka praca taka na gali?
Nie, nie jest to nic trudnego, jest to
Bardzo przyjemna.
Mhm.
przyjemne.
Bardzo przyjemna.
Jeżeli ktoś odczuwa stres przed kamerą, to być może będzie to ciężka praca, bo jest to jednak praca pod presją czasu.
Mhm.
Więc wiesz, tutaj szybko wszystko się dzieje, masz być w jednym miejscu tutaj, nagle tutaj, także praca pod presją czasu, natomiast nie jest to trudna praca.
A co należy do waszych obowiązków? Właśnie noszenie tych numerków, wyprowadzanie zawodników, coś jeszcze? Czy?
To zależy od organizacji. Byłam kiedyś na organizacji, w której oni chcieli, żebyśmy tylko wyprowadzali zawodników. Byłam również w organizacji, gdzie zawodników nie wyprowadzały ring girls, zajmował się tylko pokazywaniem rund. Także
Chyba na Kings Arenie w ogóle nie ma. Ale tam przez to, że tam...
dokładnie tak. Wiesz co, nie chcę spekulować, dlaczego nie ma tam ring girls.
Znaczy ja się domyślam, ale chyba każdy wie, o co chodzi.
Ja się też domyślam. Dokładnie tak. Nie będę spekulowała. Podobno dlatego, że gorszą pary, które przychodzą razem, czy tam mężczyzn, którzy przychodzą z kobietami. Trudno mi powiedzieć, musielibyśmy zapytać organizatorów, dlaczego tam nie ma ring girls. Natomiast tak jak wspomniałam, nie jest to niezbędny element gali, bez tego gala również się odbędzie. Także jeżeli to jest już indywidualna kwestia włodarzy.
A z twojej strony fajna, przyjemna praca to jest, czy bardziej taka stresująca?
Bardzo przyjemna, bardzo przyjemna, super atmosfera, można poznać naprawdę wspaniałych ludzi. No my też tak poznałyśmy się z Sonią, także no, na plus.
Dobra, jeszcze ostatnia rzecz. Czy ty znasz takiego użytkownika na YouTube jak Ochocinco Gangster, bo to jest twój fan?
<laughs> Dlaczego tak myślisz? To znaczy, ja...
No bo ja widzę jego komentarze, to może jakieś pozdrowienia dla Ochocinco, bo on zawsze komentuje wywiady z tobą.
Tak. Ja jestem w ogóle troszeczkę zazdrosna.
Może do kamery, dobrze.
Tak, ja jestem w ogóle, teraz jeszcze odpowiadam na twoje pytanie, bo ja jestem troszeczkę w ogóle zazdrosna, bo on ma kilka takich dziewczyn, które gdzieś tam wspomina, a ja jestem psem ogrodnika, więc jest mi troszeczkę przykro, że te kilka dziewczyn również znajduje się.
Mhm. Tak, no mam. Czyli Ochocinco się ogarnie po prostu.
Dokładnie.
A masz jakieś przesłanie do niego?
Nie, żartuję.
Jako twój, może nie największy fan, po prostu fan.
Kurczę, jest mi miło bardzo. To jest mimo wszystko miłe. Wiesz, w dobie tego hejtu, który może niekoniecznie spływa na nas, natomiast jest ogólnie w internecie anonimowości, przez co ludzie mogą pozwolić sobie na ten większy hejt. Jest to przykre, że ludzie mniej się wspierają, a bardziej właśnie idą w kierunku tego takiego wulgaryzmu i hejtu, tak jak wspomniałam. Dlatego jest mi bardzo miło.
Dobra, ode mnie wszystko. Dziękuję tobie i dziękuję tobie.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Wszystkie diety 20% taniej. Tak, 20% taniej z kodem REAL20. Zamów Real Farm Catering z dostawą prosto pod Twoje drzwi. Do wyboru masz aż 8 diet z dokładnie wyliczoną kalorycznością, z smacznymi i świeżymi posiłkami, z najwyższą jakością potraw i oczywiście z możliwością wyboru menu. Wystarczy kilka kliknięć i nie musisz gotować ani potem sprzątać. Wejdź na realcatering.pl.
Blachy Minda, firma handlowo-usługowa działająca na rynku od 2005 roku. Specjalizujemy się w sprzedaży markowych pokryć dachowych, oferujemy również profesjonalny sprzęt pozwalający nam świadczyć wysokiej jakości usługi doradcze i wykonawcze.
Zapewniamy kompleksową obsługę od bezpłatnego doradztwa po wycenę, dostarczenie materiału i wykonanie pokrycia dachowego. www.blachyminda.pl.